White Night, stworzone przez Awesome Studio i wydane w marcu dwa tysiące piętnastego roku dzięki Activision, przenosi nas w czarno-białe klimaty noir lat trzydziestych. Wcielamy się w bezimiennego bohatera, który jadąc samochodem zobaczył stojącą na środku drogi kobietę. Niestety podczas próby jej uniknięcia zaliczył dzwona w drzewo, znajdujące się nieopodal jakiejś sporej posiadłości. Protagonista, odzyskawszy przytomność, czym prędzej szukał śladów wypadku. Wyglądało na to, że udało mu się minąć damę, bowiem nie zdołał on znaleźć jej ciała, ani nawet tego, co mogłoby z niej zostać. Oczywiście każdy oglądając to intro zdążył zauważyć, że dziewczyna była duchem, jednak nasza postać nie wie, iż jest bohaterem horroru i dla niego mogło wydawać się to dziwne. Mocno poturbowany po wypadku mężczyzna ledwie doczołgał się do pobliskiej rezydencji i woła o pomoc. Bezskutecznie. Dom wygląda na opuszczony, ale nadzieja zawsze umiera ostatnia. Znalezionym kluczem śmiałek dostaje się do posiadłości, jak szybko się okazuje, nawiedzonej, bowiem wątpię, by w latach trzydziestych ludzie mieli zainstalowane automatycznie zamykające się za nimi drzwi. Początek brzmi bardzo sztampowo, jednak Biała Noc to sprawnie napisany horror psychologiczny z domieszką kryminalnego thrillera. Duża część fabuły zapisana jest w notatkach i bez nich raczej ciężko zrozumieć historię gry. Mi to osobiście nie przeszkadzało i z przyjemnością wczytywałem się w kolejne kartki odszukanych dzienników. Choć gdzieś w połowie udało mi się przewidzieć główny zwrot akcji, to i tak fabuła jest bardzo intrygująca i nawet już ten kliszowy początek wydawał mi się ciekawy. Czarno-biała grafika z mocnym kontrastem między cieniem a światłem to typowa cecha klimatów noir i tutaj wypada to wręcz fantastycznie, ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Na uwagę zasługują dynamiczne kamery, niczym ze starych survival horrorów. Wprowadzają one poczucie filmowości i bardzo dobrze współgrają z całą resztą. Podobały mi się również nieźle wykonane animacje. Udźwiękowienie. Jeden z największych plusów White Night. Muzyka odpowiednia dla czasów, w jakich rozgrywa się historia, to istny miód dla uszu. Oprócz znanego Clair de Lune, reszty rozpoznać mi się nie udało, dlatego ciężko stwierdzić mi, czy te niesamowite utwory grane na pianinie i wspierane skrzypcami były skomponowane na potrzeby gry, czy też nie. Co nie zmienia faktu, że ścieżka dźwiękowa tej produkcji to majstersztyk odpowiedzialny w głównej mierze za atmosferę, jaka towarzyszy nam podczas rozgrywki. Na tym jednak plusy się nie kończą. Cała reszta udźwiękowienia również stoi na najwyższym poziomie. Deszcz, burza, uginające się elementy drewnianej konstrukcji, a nawet dobry voice acting. Nie ma na co narzekać. Rozgrywka to taki ubogi staroszkolny survival połączony z hide and seek.
Press clippings were all referring to the Black-Eyed Wolf.
Mamy mnóstwo eksploracji, sporą ilość zagadek i odpędzanie lub unikanie wrogo nastawionych do nas duchów.
They say that it can be area.
Łamigłówki są całkiem niezłe. Co prawda nie natkniemy się tutaj na zagadki z tekstem, ale czasem trzeba pogłówkować, porozglądać się po pomieszczeniu, czy skojarzyć fakty i wrócić się pół budynku wstecz. Spokojnie, niewiele tu backtrackingu, lokacja też jakaś przeogromna nie jest. Za oświetlanie ciemnych korytarzy będą odpowiadały ograniczone zapałki, tych jednak porozrzucanych jest tak dużo, że martwić się nie za bardzo nie musimy. Gdybyśmy jednak jakimś cudem dali radę wykończyć zapas zapałek, to chwila chodzenia w ciemnościach doprowadzi postać do śmierci. W sumie nie wiem, co nas wtedy zabija, bohater zaczyna szaleńczo machać rękami i upada, po prostu.
Co z tymi duchami? Czają się one tu i ówdzie w ciemnościach, nie lubią światła, ale tylko i wyłącznie tego elektrycznego, blask ognia ich nie odstrasza. Posesja, po jakiej się poruszamy, poskąpiła tego zabójczego dla wrogów światła, wtyczki od lamp są często odłączone, a przełączniki oświetlenia nie działają. W takim wypadku naszym zadaniem będzie przywracanie elektryczności do życia, tylko w taki sposób załatwimy zjawę na dobre. Czasem jednak nie mamy takiej możliwości i będziemy musieli unikać zagrożenia lub uciekać ile sił w nogach. Nie jest to zbyt ciężkie zadanie, choć przy pierwszym bliższym kontakcie z przeciwnikiem zaliczamy zgona. Trzeba się więc pilnować, bo punktów zapisów przesadnie wiele nie uświadczymy, a zachować postęp możemy tylko wtedy, gdy save point jest odpowiednio oświetlony. Krótko, ale więcej o rozgrywce White Night nie da się powiedzieć. Gra również nie jest długa, bo udało mi się ją ukończyć w jakieś pięć godzin, zbierając przy tym prawie wszystkie notatki. Pozostało omówić klimat i strach, a to pierwsze zasługuje na medal. Dawno nie grałem w horror tak przepełniony atmosferą grozy pomieszaną z noir. Ogromny wpływ ma na to muzyka, świetna warstwa artystyczna grafiki i niezła fabuła, która wciąga od pierwszych chwil, nie dając powodu by kończyć grę. Przemierzanie ogarniętej mrokiem rezydencji pełnej duchów w akompaniamencie klasycznej muzyki, burzy za oknami i iście filmowo ustawionymi kamerami robi naprawdę fenomenalne wrażenie. Gorzej ma się strach, kilka razy White Night podniosło mi ciśnienie i doprowadziło do podskoczenia na fotelu, ale całość bardzo szybko powszednieje, bowiem tak naprawdę praktycznie wszystko widzieliśmy już po godzinie gry. Później nic nas nie zaskoczy i wchodząc do kolejnego pokoju rutynowo szukamy elektroniki. Duchów jest tu niestety trochę za dużo i można się ich spodziewać praktycznie wszędzie, gdzie jest prawie całkiem ciemno, poza tym niczym się one od siebie nie różnią. Niestety sama atmosfera grozy i zaszczucia często nie wystarcza. Biała Noc broni się niewiarygodnie gęstym klimatem, ale strachu zbyt wiele nie uświadczyłem. To coś takiego jak Maszyna dla świń, świetna fabuła, fantastyczna ścieżka dźwiękowa i atmosfera, choć nie straszy praktycznie nic. Tutaj względem drugiej Amnezji dużo lepiej wypada rozgrywka, choć na dłuższą metę mogłaby być nużąca. Co nadal nie zmienia faktu, że z przyjemnością ogrywałem ten tytuł i mogę go jak najbardziej polecić, szczególnie fanom klasyki gatunku. White Night puszcza oczko w ich stronę, miksując dzisiejsze pierwszoosobowe hide and seeki ze starą szkołą tworzenia horrorów. Podsumowania nie będzie, produkcja ta jest na to zbyt krótka, nie zaliczam jej też do obowiązkowych horrorów, choć na pewno jest oryginalna i warta zagrania, stanowi świetną odskocznię od dzisiejszej sztampy. W taki oto krótki sposób opowiedziałem wszystko, co mam do powiedzenia na temat White Night, także cześć i do następnej recenzji.